Dzień dobry. Dzisiaj ostro walczę z zaległościami, a moja główna zaległość to ustalanie celów. <laughs> Tak dużo mówiłem na vlogu o celach, a niewiele zrobiłem z celami, więc teraz właśnie je nadrabiam. Zobaczcie. Patrzę teraz na koncepcję ustalania celów na jednej osi czasu. Czyli jak mam trzydzieści kilka celów, to dobrze byłoby, żeby te cele się ze sobą nie wykluczały. I tutaj właśnie oglądam materiały Mirka Burnejko na ten temat. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek. No więc, tak jak wspominałem, dzisiaj siedzę w temacie celów. Trochę przegapiłem <laughs> nowy rok, ale w sumie to nie powinno tak być, że cele się ustala tylko w nowym roku. Cele się powinno ustalać w momencie, w którym one się pojawiają, w którym one znikają. Powinno się ewaluować co jakiś czas, więc nic straconego, idę dalej z koksem. No i problem, problemy, nad którymi dzisiaj siedzę, w sumie nie są problemy, tylko zadania, to umieszczenie celów na osi czasu. I żeby to zrobić, yy, muszę kilka kroków jakby przejść. Pierwszym krokiem było właśnie wyznaczenie tych takich celów ostatecznych, ambitnych, agresywnych, yy, czyli ustalenie jakiejś tam poduszki finansowej, ileś tam pieniędzy, kupienie jakiegoś tam samochodu powiedzmy, yy, zrobienie jakiegoś yy, nawyku trudnego. No i to wszystko sobie pozdefiniowałem. Tych celów wyznaczyłem chyba sobie trzydzieści sześć około. No i teraz każdy z tych celów jest mega ambitny i jakby nie do ruszenia. Na przykład kupienie samochodu jakiegoś tam lepszego niż mamy, no jest dla nas w tej chwili jakby niemożliwy, nie da się tego ruszyć, te tematu. Dlatego idea jest taka w tych celach, żeby podzielić ten cel yy, ostateczny, uznać go, że to jest cel poziomu trzeciego i zrobić wcześniej dwa schodki, czyli jakieś cele pośrednie. No i jeżeli na przykład moim celem jest na przykład medytować przez tysiąc dni z rzędu, no to celem pośrednim będzie na przykład medytować pięćset dni z rzędu. Celem pierwszym, takim celem wejściowym będzie medytować tysiąc sto dni z rzędu. Chodzi o to, żeby y, mieć ten mega cel ostateczny, ale jakiś taki cel wejściowy, który pozwala nam wyrobić nawyk, który jest zupełnie do zrobienia, nad którym można myśleć, nad którym można sobie pracować. Czyli rozpisujemy cel ostateczny, wypisujemy z niego dwa cele pośrednie, te poziom drugi, trzeci odkładamy na bok i myślimy nad poziomem pierwszym, czy on jest do zrobienia powiedzmy w jakimś tam czasie, gdzieś powiedzmy mniej więcej od miesiąca do roku, jakoś tak byłoby w sumie w sam raz najlepiej.
No, a cel drugiego poziomu to taki cel pomiędzy pierwszym a, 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 a ostatecznym. Może to być trzydzieści procent, może to być pięćdziesiąt procent. Mirek Burnejko sugerował trzydzieści procent. No okej, więc podzieliłem te wszystkie cele ambitne na trzy poziomy mniejsze. No i teraz yy, daty realizacji tych celów. I tam przykład był omawiany taki na przykład, że jeżeli chcę mieć poduszkę finansową yy, na jakimś tam poziomie powiedzmy dziesięć milionów złotych, firmę, która zatrudnia dwadzieścia osób i jeszcze kupić dom w tym czasie, no to prawdopodobnie te cele się trochę wykluczają, bo jeżeli robimy poduszkę, no to zmniejszamy inwestycje. Jeżeli inwestujemy, to nie, nasza poduszka może topnieć, a na końcu tego wszystkiego musielibyśmy wyciągnąć pieniądze z firmy i z poduszki, żeby kupić dom, ewentualnie zbudować poduszkę. Więc trzeba ustalić, co następuje po czym z tych celów ostatecznych. Też trzeba jakoś to w głowie ułożyć. No i te, te trzydzieści sześć celów też jakoś sobie poukładałem mniej więcej, który występuje z nich kiedy. Żeby było zabawniej i trudniej, każdy z celów, ten pierwszy i drugi poziom też trzeba ustalić w konkretnym roku, w którym nastąpią. I, i na tym etapie jestem w tej chwili. Właśnie wiadomo, cel ostateczny ma jakiś rok, więc cel drugi zadzieje się wcześniej i cel pierwszy zadzieje się wcześniej przed nim. No ale zależy od tego, co to jest, no to czy to będzie rok wcześniej, czy to będzie na przykład trzy lata wcześniej, trzy lata później, to, to tutaj wszystko trzeba ustalić, ułożyć w głowie. No i dodatkowo jeszcze, jeśli zaczynamy później, no to to wszystko może też nam się przesuwać. Więc <laughs> cała masa kombinowania teraz jest z tymi datami kroku poziomu drugiego i pierwszego. I to, co mnie czeka, czyli właściwie temat dzisiejszego odcinka, to jest umieszczenie tych wszystkich celów na jednej osi czasu. Yy, czyli jak już mam ustalone te trzydzieści sześć celów, każdy z tych trzydziestu sześciu celów rozpisany na trzy poziomy. Każdy z tych poziomów ma jakąś konkretną, yy, konkretny rok realizacji. To wtedy nakładam to na jedną oś i będę próbował patrzeć, czy to nie koliduje ze sobą. <laughs> I to będzie właśnie clue tej yy, zabawy w ustalanie celów w, w, w czasie, żeby mieć pewność, że na przykład medytacja nie będzie mi kolidować z... O, pff, medytacja akurat z niczym nie, nie, musi, nie będzie kolidować. Ale na przykład, o, jeżeli sobie postanowiłem, że coś może będę próbował zrobić ortodontycznie z moimi zębami, to może się tak skończyć tym, że na przykład będę wyłączony przez jakiś czas z wystąpień publicznych. Więc na przykład nie będę mógł mówić, nie będę mógł występować. Jeżeli na przykład mój biznes będzie oparty o wystąpienia publiczne, na przykład o szkolenia albo jakieś yy, yy, generowanie jakichś, jakichś, jakichś wystąpień, tworzenie wystąpień, no to będę musiał sobie jakoś to ułożyć, żeby to ze sobą nie kolidowało. Jeżeli na przykład będę bazował na szkoleniach online, no to muszę nagrać je wcześniej, później sprzedawać, wtedy na przykład sobie <laughs> zepsuć twarz, po naprawieniu twarzy dalej będę coś dogrywać na przykład. Także chodzi o zebranie tych trzydzieści sześć razy trzy, czyli powiedzmy stu iluś tam dat, wrzucenie tego wszystkiego do szachownicy, czyli na osi, w kolumnach mamy konkretne lata, w wierszach mamy konkretne zadania i tak pogrupować ze sobą, żeby ze sobą nie kolidowały. I jak ktoś zarządza projektami, to trochę może to przypominać diagramy Gantta, że coś się nie może wydarzyć, zanim coś innego się nie skończy. Coś blokuje jedno, drugie i można sobie tak to poukładać. Tylko że tutaj mamy jakby trzy etapy każdego projektu i te projekty są niby jakby w jednym nadprojekcie, więc to wszystko będzie się tak trochę plątało bardziej. Natomiast jak faktycznie jak ktoś takie rzeczy planował, układał, yy, sprawdzał jakieś takie rzeczy, to, to będzie wiedział, jak to zrobić, będzie widział, gdzie się zaczynają rzeczy, które może zrealizować już praktycznie za miesiąc. I też na końcu powinien zobaczyć jakieś rzeczy, które będą do zrealizowania za piętnaście lat. Zresztą jak ktoś nawet nie robi projektów, a przysiądzie do tego rzetelnie, to też będzie to widział. No, no i tutaj właśnie jest najfajniejszy efekt tej zabawy. Jestem w trakcie tego, ale yy, powiedziałem dzisiaj mojej żonie, że od dłuższego czasu, od co najmniej od roku, nie spędzałem, yy, nie, nie, nie poświęcałem tyle jakby procesu umysłowego jakiemuś zagadnieniu. Bo jeżeli zawsze trafiłem na jakiś problem związany na przykład z programowaniem, związany z czymkolwiek innym, to po prostu zbierałem swoje doświadczenia, układałem sobie w głowie, tworzyłem sobie jakiś scenariusz, rozważałem konsekwencje pozytywne, negatywne. No generalnie tworzyłem sobie jakieś mapę myśli, działania podejmowałem, próby, błędy, cokolwiek. A tutaj samo wydobycie, jakby zrzutowanie te, te marzeń na, na cele, celów na, na liczby, liczby na poziomy, poziomy na, na lata i to wszystko ułożyć w jednej tabelce, to jest naprawdę dużo, dużo takiej introspekcji. Pytania właśnie, co mnie interesuje z rzeczy materialnych, co mnie interesuje z rzeczy niematerialnych, co mnie interesuje z relacji, co mnie interesuje z rzeczy związanych ze zdrowiem, co mnie interesuje z rzeczy z, z rodziną, z podróżowaniem. Wyłuskanie takiej jakby konkretów, później przebicie tych konkretów na jeszcze bardziej konkretne <laughs> wartości, rozłożenie tego w czasie, zastanowienie się, czy na przykład yy, spędzenie roku w Japonii to jest jeden z moich celów. Nie wiem, czy go zrealizuję kiedykolwiek, ale taki sobie wymyśliłem. To mi chyba przypada na, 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 na dwa tysiące trzydziesty czwarty w tej chwili, <laughs> z tego co liczyłem. Natomiast spędzenie tygodnia w Japonii, no to to już jest zupełnie inny temat. To, to się może zadziać nawet w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale czy powinno się zdarzyć w dwa tysiące dwudziestym trzecim? To właśnie jest to pytanie. Także no, zabawa jest, jest przednia. Mm. I muszę przyznać, że dużo się o sobie dowiaduję. Tylko i wyłącznie po to, żeby ustalić tak naprawdę, co będę robił w najbliższych latach. No, metodologia ciekawa, to jest chyba autorski pomysł Mirka Burnejko. On to sprzedaje w formie kursu elektronicznego. Da się to wyłuskać mniej więcej z jego daily vlogów, co też notabene polecam, ktoś miałby ochotę, jakby znudziły mu się moje daily vlogi, no to od biedy mogę rekomendować, porzućcie moje daily vlogi, oglądajcie Mirka Burnejko, jego stare daily vlogi, to, to, to się może wam przydać. On pewnie napisze gdzieś jakąś książkę kiedyś, prędzej lub później, ale to, to nie wiadomo. W każdym razie właśnie znaleźć, metoda odgórna, znaleźć jakiś ambitny cel, rozbić go na progi, progi rozbić w czasie i sprawdzić, czy to ze sobą nie koliduje. To, to jest całkiem ciekawe podejście. No i przez większość czasu po prostu siedzi się i się myśli. Nie ma tu żadnego magicznego sposobu typu, nie wiem, rzuć lotką w mapę i potrzyj trzy razy lewy łokieć i nagle zrozumiesz, czego potrzebujesz w życiu i wpisz to w tutaj w tabelkę i wszystko ci się ułoży. To zupełnie tak nie wygląda. Zupełnie trzeba pracować bardziej z sobą niż z tą metodą. Bo ta metoda to tak naprawdę tylko wklejanie y, odpowiednich zdań w, w tabelki w Excelu i tyle. Ale właśnie te pytania pomocnicze, które trzeba sobie zadać i rozważyć, to jest <laughs> najfajniejsza zabawa. Dobra, to, to było na tyle z mojej strony. Natomiast jeżeli nie macie zupełnie jakby pojęcia o czym, nie zrozumieliście, o czym mówię, jakby nie wyczuliście tego albo nie interesuje was to, no to nie ma problemu, bo można również mieć, wieść dobre życie i po prostu realizować jakieś swoje cele w o wiele bardziej uproszczony sposób. Może ktoś mieć jeden cel i go realizować. Na przykład przyjąć jakiś jeden cel konkretny biznesowy, resztę celów powiedzmy zdrowotnych i rodzinnych przyjąć jako fundament, którego się nie rusza, który się po prostu nie negocjuje, się go realizuje. No i wtedy też się wszystko mega upraszcza, bo masz bazę, którą robisz codziennie, typu chociaż no, mycie zębów, tak? O tym nie myślimy, to jest po prostu baza, którą robimy codziennie. Trudno jest mieć cel myć zęby tysiąc dni z rzędu. Więc każdy może zbudować taką bazę, wziąć jeden cel ponadto i ten jeden cel rzeźbić sobie. Nie ma problemu, to też zadziała. Mi akurat się podoba takie podejście wielowątkowe, próba złapania wielu srok za ogon. I docelowo po rozbiciu tego wszystkiego, umieszczeniu w czasie się powinno jeszcze rozbić na, na lata pracy, miesiące pracy, tygodnie pracy i dojść do pojedynczych zadań, tak żeby robić tak jak komputery robiły kiedyś. Teraz komputery są wielowątkowe, więc mogą różne rzeczy robić równolegle, ale jakieś komputery były jednordzeniowe, jednoprocesorowe, więc ten procesor po prostu dostał jedno zadanie, robił kawałek tego zadania, zmieniał kontekst, robił inne zadanie.
I docelowo nie chcemy tego robić yy, powiedzmy w skali pięciu minut, nie chcemy co pięć minut zmieniać zadania, ale dwie godziny dziennie porzeźbić jakiś temat to jest dobry pomysł. Także myślę, że, że, że będę dążył do takiego zmieniania kontekstów, oczywiście niezbyt głęboko. Dobra, z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego materiału i zapraszam na kolejne odcinki. A, i zjadłem też moją tartę. Była wyśmienita. Natomiast deal na następną jest taki, że ja robię podstawę, a moja żona robi polewę. <laughs> Może dzięki temu nie będzie pływać. Także dzięki, hej.